No cześć, witam Was konkretnie, a za mną kolejna konkretna fura, jaką jest BMW E46, a dokładniej BMW 320Ci z 2000 roku. Zapraszam do oglądania.
Big city life, city life, city life. Big city life, city life, city life. Big city life, city life, city life.
No dobra, to, że pokazuję Wam E46 Coupe, to już zauważyliście. Ale tak jak wspomniałem, jest to model 320Ci. I niektórzy mogą się zastanawiać, co to oznacza, bo oznaczenia w BMW naprawdę są różne. Mamy na przykład BMW 318, a jest tam silnik benzynowy 2.0. Tak więc tutaj mamy 320Ci i o ile w naszym egzemplarzu to się pokrywa, bo mamy dwulitrowy silnik benzynowy, sześciocylindrowy, gdzie 6 cylindrów mamy ułożone w rzędzie, o mocy 150 koni, oznaczenie M52. No to o tyle na przykład w Polifcie będzie to silnik 2.2 170 koni i 320Ci ma się nijak do tego, że jest to 2,2 litra. No dobra, ogólnie na to coupé myślę, że silnik ten 150-konny jest dosyć wystarczający. Czterocylindrówki no jakoś nie kojarzą mi się ze sportowym charakterem. Ale co dalej? Auto z 2000 roku, sprowadzone z Niemiec. Udokumentowany przebieg jedyne 212 tysięcy. Silnik naprawdę pracuje wzorowo. Do tego zawieszenie sztywne. No jeździ się tym super. Tak jak to mówią BMW, radość z jazdy. No i tutaj to mamy. Co prawda są wystawiane egzemplarze w dużo niższych cenach, czasem też wyższych, zgruzowane, zniszczone i nie nadające się do niczego. No niestety polski rynek BMW jest dosyć zepsuty. Ale no zaraz Wam pokażę, jak wygląda to w tym egzemplarzu. Oprócz tego, że jeździ się tym fajnie, to wyposażenie jest takie dosyć ok. Jak dla mnie jest dobrze. No i auto nie jest zniszczone, no zobaczcie sami.
Mamy tutaj taką fajną kolorystykę, bo mamy granatowe siedzenia, jasne, szare wykończenie tutaj dolnej części, tak, i podłogi również. To jest od GoPro, także tym się nie martwcie. Jasny, szary dół, fajne siwe dekory i czarna góra deski. To mi się naprawdę podoba, bo połączenie kolorystyczne jest super. Mamy tutaj też radio Pioniera. Nie dostałem niestety radia oryginalnego. Jest klimatronik. Mamy, tak jak mówiłem, 212, no już zaraz 213 tysięcy. Kierownica trójramienna skórzana. W dosyć fajnym stanie. Wiadomo, no auto ma 23 lata, to idealne to wszystko nie będzie. No ale zobaczcie sami, jak to tutaj wygląda, tak? Nie jest jakoś wszystko powycierane. Elektryczne lusterka, halogeny z przodu, światło przeciwmgielne z tyłu, to wiadomo. Mamy dołożone ringi. Tego ze środka nie widać, ale tak jak widzieliście na nagraniu, mamy dołożone ringi z funkcją Coming Leaving Home, czyli otwieracie samochód, ringi się zapalają. Do tego reflektory ksenonowe, mamy dokładany hak fabryczny, mamy parktroniki, 4 elektryczne szyby, to w standardzie. Bardzo ładne, to wszystko nieponiszczone. No, brakuje tutaj jednego chromu, ale tak jest wszystko w bardzo ładnym stanie. Gałka również skórzana. Książki serwisowe mamy prowadzone do 2017 roku, gdzie większość wpisów to jest serwis, chwilka, BMW. Ostatni no to jest jakiś nieautoryzowany warsztat, ale też jest 17 rok, wymiana oleju na 180 tysięcy. Dalej, co dalej? No, mamy tutaj radio, tak jak mówiłem, Pioniera z USB i AUXem. Możemy sobie puszczać również muzykę przez transmitter oczywiście lub założyć inne radio. Tutaj wszystko jest nieponiszczone, bo to zazwyczaj jest połamane, ta roletka jest w dobrym stanie. Kanapa z tyłu ok. Podłokietnik skórzany, otwierany, nic nie połamane, nie poniszczone. Zobaczmy dalej. Pokażę Wam fotel kierowcy. Fotel kierowcy jest jaki jest, no auto ma 23 lata, tak jak mówiłem, ale też nie ma jakichś większych dziur, tak? Mamy komputer pokładowy, który pokazuje spalanie. No spalanie do 10 litrów, myślę, że tam więcej o wiele nie spali.
Jest tutaj autoalarm, który po zamknięciu samochodu zaczyna migać. Ta kontrolka będzie migała, pokazując, że alarm jest załączony. I faktycznie działa, bo już to sprawdzałem. Mamy tutaj lusterko fotochrom. I wszystko, czego właściwie potrzeba, tak?
People in a show, all lined in a row. We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash. Don't you wanna know me? Be a friend of mine.
Co jeszcze warto dodać? Że auto ma aluminiowe koła 18-calowe z oponami zimowymi. Teraz mamy śnieg, jest pogoda jaka jest. Te zimówki naprawdę się przydadzą, bo na letnich z tylnym napędem byłaby katastrofa. Auto oczywiście zarejestrowane, ubezpieczone, po przeglądzie technicznym, także jeździcie bez obaw, wszystko w pełni legalnie. Jak wygląda samochód z 2000 roku? To Wam zaprezentowałem, a Wy napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do zakupu, cześć!